Cześć, mam na imię Izabela. Witajcie na moim kanale Wiedza z Wami Foreigner. Dzisiaj nauczymy się zamawiać jedzenie w polskiej restauracji. Każdy z nas czasem idzie coś zjeść, prawda? Zatem zaczynamy. Jak zamawiać jedzenie po polsku? Odegram teraz małą scenkę. Będzie to rozmowa pomiędzy kelnerem, pracownikiem restauracji oraz klientem. Kelner. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Klient. Poproszę kartę dań. Kelner. Co chciałaby pani zamówić? Klient. Poproszę zupę pomidorową i pierogi ruskie. Kelner. A do picia? Klient. Szklankę wody. Kelner. Dziękuję. Za chwilę przyniosę zamówienie. Zobaczmy teraz, jakie słownictwo z tej rozmowy będzie dla nas przydatne. Poproszę. To taka forma grzecznościowa. Poproszę kartę dań. Inaczej grzeczna prośba o to, żeby dostać menu. Co chciałby pan albo co chciałaby pani zamówić? To pytanie kelnera o to, co chcemy zjeść. I mamy również nazwy różnych popularnych w Polsce dań, o których za chwilę powiem kilka słów. Do picia. Kelner pyta, co do picia? To oczywiście pyta o to, czego chcielibyśmy się napić. Klient odpowiada, szklankę wody. Innym pożytecznym słówkiem jest słowo rachunek. W języku angielskim odpowiada mu słowo bill albo check, czyli to, ile mamy zapłacić za kupione w restauracji i zamówione jedzenie. Co najczęściej wy zamawiacie w restauracji?
Jeśli jesteście w Polsce. Kiedy zamawiamy jedzenie w restauracji albo opowiadamy komuś o tym, co lubimy jeść, używamy wtedy biernika. To jeden z polskich przypadków gramatycznych. Przypomnijmy sobie. Mianownik, dopełniacz, celownik, biernik, narzędnik, miejscownik i wołacz. Biernik odpowiada na pytanie kogo co. Zatem, jeśli chcę powiedzieć, że na przykład lubię zupę pomidorową, no właśnie, lubię kogo co, zupę pomidorową. Lubię pierogi, kogo co, pierogi. Poproszę kawę z mlekiem, kogo co. Poproszę herbatę miętową. Jeżeli chodzi właśnie o tę część gramatyczną, myślę, że moglibyśmy sobie potrenować. Uzupełnij zdania, wpisując wyrazy w bierniku. Możecie samodzielnie wykonać te zadania tam, gdzie jesteście. Poproszę i w nawiasie zupa pomidorowa. Zamawiam kogo co i w nawiasie pierogi ruskie. Chciałabym kogo co, w nawiasie sałatka grecka. Wezmę kogo co, w nawiasie kotlet schabowy. Poproszę jeszcze kogo co, w nawiasie woda mineralna. Lubię kogo co, w nawiasie kawę z... Lubię kogo co, w nawiasie kawa z mlekiem. Chwila na zastanowienie. Jak uzupełnilibyście brakujące miejsca? No właśnie. Co zamawiasz? Zamawiam kogo co? Zupę pomidorową. Co zamawiasz? Zamawiam, jak powiemy, pierogi ruskie.
Co zamawiasz? Zamawiam. Kogo co? Kawę. Co zamawiasz? Zamawiam. Kogo co? Sałatkę grecką. Wróćmy zatem do naszego ćwiczenia, którym trzeba było uzupełnić luki w zdaniu. Poproszę, kogo co? Zupę pomidorową. Zamawiam, kogo co? Pierogi ruskie. Chciałabym sałatkę grecką. Wezmę kotlet schabowy. Poproszę jeszcze wody mineralnej. Lubię kawę z mlekiem. Zatem podsumujmy. Patrząc na wcześniejsze obrazki, możemy wyraźnie powiedzieć: zamawiam zupę pomidorową, zamawiam pierogi, kawę i sałatkę grecką. Z innych ważnych w komunikacji zwrotów w restauracji możemy potrenować na przykład mówienie poproszę kartę dań, inaczej poproszę menu. Kiedy kelner podchodzi, żeby wziąć zamówienie, możemy powiedzieć chciałabym, chciałbym, na przykład zupę pomidorową. Czy to danie jest wegetariańskie? Zapyta wegetarianin, który nie je mięsa. Kiedy chcemy już wyjść z restauracji i zapłacić, wystarczy, że powiemy poproszę rachunek. Powtórzcie zatem po mnie. Poproszę kartę dań. Chciałabym, chciałbym, to mówi chłopiec, mężczyzna. Chciałabym zamówić zupę pomidorową. Czy to danie jest wegetariańskie? Poproszę rachunek. A teraz ćwiczenie dla Was, czyli dla moich widzów. Wyobraźcie sobie, że ja jestem kelnerką, czyli żeńską formą kelnera, a Wy zamawiacie jedzenie. Dzień dobry. Co pan, co pani chciałaby zamówić? Dobrze, a co do picia?
Dziękuję. Za chwilę przyniosę zamówienie. A zatem, moi drodzy, mam nadzieję, że zamówiliście coś pysznego z polskich dań narodowych. Ja słyszałam, że obcokrajowcy najbardziej lubią w Polsce jeść pierogi. A wy? Podsumujmy zatem nasze dzisiejsze spotkanie. Dzisiaj nauczyliśmy się prosić o menu, mówiąc: poproszę kartę dań. Zamawiać jedzenie i picie. Chciałabym zamówić zupę pomidorową, a do picia szklankę wody. Prosić o rachunek. Poproszę rachunek. Rozmawiać w restauracji jak Polak albo Polka. Napiszcie w komentarzu, co chcielibyście zjeść albo zamówić w polskiej restauracji. Dziękuję Wam za oglądanie mojej lekcji. Jeśli się Wam spodobało, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam do kolejnych lekcji. Do zobaczenia.